Jedzie. No dobra, karetka, niech jedzie. Szybciej! Cześć, tu Bartek z B four Hunt. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam najnowszy celownik NOCPIX ACE S sześćdziesiąt R. Zapraszam. Dzisiaj rzucamy na warsztat najnowszy produkt ze stajni NOCPIX. Jest to celownik serii ACE, model S sześćdziesiąt R. Jak wiecie, z Infiraya z serii T S sześćdziesiąt, S sześćdziesiąt oznacza matrycę tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery. Przy oczywiście rozmiarze piksela dwanaście mikrometrów. Uwaga, czułość tego urządzenia poniżej piętnastu milikelwinów, więc najlepsza czułość na rynku. Jeżeli chodzi o wielkość obiektywu, to mamy tutaj sześćdziesiąt milimetrów. No i co tutaj mamy? Wbudowany dalmierz w obiektyw, podobnie jak z serii Vista, świetnie wkomponowany. Wyświetlacz. Wyświetlacz jest to znany Wam z, już z serii T H, później serii T S, z serii Vista. Jest to wyświetlacz AMOLED o rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt pikseli. Jest oczywiście okrągły i bardzo przyjemnie się w niego patrzy. Co odróżnia celownik ACE S sześćdziesiąt R od innych, to jest to oczywiście wbudowany dalmierz w obiektyw. No tak, powiecie oczywiście fajnie, Stellar S Q pięćdziesiąt L trzy zero również go posiada, tak, ale o nim później, bo również trafi na, na nasz kanał. Celownik serii ACE posiada powiększenie optyczne na okularze. Słuchajcie, przełom, jeżeli chodzi o celowniki termowizyjne. Powiększenie optyczne na okularze. Będzie mi bardzo ciężko pokazać to na nagraniach, bo nagrania będą obserwowały to, co widzi obiektyw celownika, a nie to, co widzi oko. Nie da się na nagraniu z urządzenia pokazać, jak działa powiększenie optyczne na okularze, regulowane na okularze. Częstotliwość odświeżania matrycy to jest znane Wam wszystkim pięćdziesiąt herców. Powiększenie optyczne zaczyna się od dwa razy, czyli mamy dwukrotne powiększenie optyczne i ono jest regulowane powiększeniem optycznym na okularze do trzech, trzech razy tej wartości, tak jakby, czyli w sumie mamy sześciokrotne powiększenie optyczne z regulacją na okularze. Poza dwukrotnym powiększeniem optycznym celownik z serii ACE S sześćdziesiąt R posiada również powiększenie cyfrowe regulowane wieżyczką funkcyjną. Ta hybryda tych dwóch powiększeń, czyli powiększenia optycznego i powiększenia cyfrowego, powoduje to, że urządzenie posiada aż siedemdziesięciodwukrotne powiększenie. Jeżeli chodzi o detekcję tego modelu, to mamy tutaj aż trzy tysiące sto metrów, jeżeli chodzi o detekcję obiektu metr siedemdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli popiersia ludzkiego. Zatrważający dystans. Nie wiem, czy ktoś w łowisku po prostu ma takie, takie dystanse, ale no dzięki tej, temu powiększeniu optycznemu i cyfrowemu jest to możliwe. Kwestia zasilania w celownikach z serii ACE jest rozwiązana w ten sposób, że mamy oczywiście wbudowane baterie, akumulatory właściwie w tubus lunety. Na wbudowanym akumulatorze urządzenie pozwala na sześć godzin ciągłej pracy. Dodatkowo możemy zastosować wymienną baterię, wymienny akumulator o oznaczeniu osiemnaście sześćset pięćdziesiąt i na nim jeszcze te trzy cztery godziny pracy powinniśmy uzyskać, w zależności oczywiście od jej pojemności. Wymiana baterii zewnętrznej przebiega bardzo sprawnie, tak jak wspomniałem. Wciskamy przycisk, wrzucamy baterię, zamykamy. No, nie zamknąłem. <laughs> Trzeba mocno zamknąć. Wrzucamy baterię o oznaczeniu osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Przez producenta mamy takie udostępnione dwie. I uwaga, każda z nich o pojemności trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt miliamperogodzin. To jest bardzo dużo jak na taki standard baterii. I jak widzicie, mamy wymienioną baterię. Kolejną wyrzucamy, wkładamy nową, zapinamy. Dziękuję, po wszystkim. Pamiętajcie, że wbudowany dalmierz w obiektyw to nie tylko pomiar odległości, ale również po wgraniu oczywiście wcześniej danych balistycznych swojej amunicji mamy tutaj kalkulator balistyczny, czyli urządzenie samoczynnie po pomiarze odległości przeliczy nam, z jaką korektą powinniśmy celować. Dajmy na to, jesteśmy na strzelnicy, stawiamy sobie tarczę na trzysta metrów, mierzymy odległość do tej tarczy, że jest trzysta metrów. Następnie urządzenie albo przestawia nam krzyż, to wybieramy sobie w menu, albo przestawia nam cały krzyż, albo pokazuje nam symbol na krzyżu, bo symbol też jest do wyboru, czy to kropka, krzyżyk, iksik, jest to do wyboru. Pokazuje nam, którym punktem należy celować. I dodatkowo obok wyświetlone są korekty, czyli jaki będzie opad pocisku na tym dystansie. Pamiętajcie, że to wszystko jest możliwe po ówczesnym wgraniu danych balistycznych swojego pocisku do urządzenia. Po wpisaniu do urządzenia masy pocisku, prędkości wylotowej, współczynnika balistycznego i wysokości osi optycznej nad osią lufy, urządzenie przeliczy nam korektę wysokościową na danym dystansie. Dalmierz laserowy wbudowany w urządzenie pozwala na dokonanie pomiaru aż do tysiąca dwustu metrów. Oczywiście mówimy tutaj o obiekcie o dużej odbiciowości. To jest ważne, gdyż no, zwierzyna nie posiada aż takiej dużej odbiciowości, ale powiem szczerze, no, w swojej okolicy mamy takie kominy na odległości tysiąca metrów. Spokojnie zmierzyłem odległość do tych kominów. Zabraliśmy ten sprzęt w łowisko i sami zobaczcie, jak fenomenalnie wygląda pomiar dalmierza i działanie kalkulatora balistycznego.
Masa celownika A C E S sześćdziesiąt R oscyluje w okolicach tysiąca trzystu gram, więc nie jest to mało, ale oczywiście te powiększenie optyczne na okularze wymusza niejako zastosowanie wielu soczewek, a tym samym wzrost masy własnej urządzenia. We wszystkich urządzeniach marki Nocpix producent użył sztucznej inteligencji w celu ulepszenia algorytmów przetwarzania obrazu. Z czym to się wiąże dla szarego użytkownika? Mianowicie otrzymujemy lepszy obraz na nasze oko, krótko mówiąc. Wszystkie urządzenia marki Nocpix posiadają wbudowane Wi-Fi. Możemy połączyć dzięki temu aplikacje z urządzeniem, zgrać filmiki, udostępnić je innym, jasne. Ale w serii A C E i w serii Vista mamy bardzo fajną rzecz, czyli mamy galerię w urządzeniu. Bez konieczności zgrywania filmików na telefon, na nasz smartfon, bez połączenia Wi-Fi możemy sobie obejrzeć nasz filmik ze strzału w, bezpośrednio w urządzeniu. Celowniki z serii A C E posiadają wideo aktywowane odrzutem, więc nie musimy pamiętać o manualnym wyzwoleniu nagrania, tylko podczas odrzutu film zapisze się automatycznie na kilka sekund przed strzałem. Powiem Wam o paru ciekawych rozwiązaniach, jakie znajdziecie w serii A C E. Pierwsze co to jest klapka od dodatkowej baterii. Klapka otwierana przyciskiem. To się nie odczepi, nie zgubi Wam się, nic nie trzeba kręcić, nakręcać przez minutę czy dwie, szukać tego gwintu, tylko wciskamy, wyrzucamy starą baterię, wkładamy nową. Drugim ciekawym rozwiązaniem jest gniazdo ładowania. Gniazdo ładowania mamy w tej chwili zamknięte. Jeżeli chcemy otworzyć, to przekręcamy po prostu to pokrętło. Pokazuje nam się otwór do podłączenia kabla U S B C. Następnie zamykamy tak, aby zachować pełną wodoszczelność urządzenia. Bardzo ciekawe rozwiązanie, przydatne w terenie, otwarte gniazdo, zamknięte gniazdo. Bardzo fajne rozwiązanie. Na okularze mamy trzy przyciski. Pierwszy to jest włącznik, wyłącznik. Drugi to jest, y, aparat, czyli wyzwalamy zdjęcie bądź też nagranie. I trzeci to jest przycisk do sterowania dalmierzem. Tak jak w serii Vista mamy pomiar pojedynczy bądź też pomiar ciągły. Na górze mamy pokrętło funkcyjne, którym poruszamy się w menu, zmieniamy tryby kolorystyczne, zerujemy celownik bądź też żonglujemy pomiędzy różnymi rodzajami krzyża. Przyciskiem o oznaczeniu M zatwierdzamy wszystko przytrzymując. Jeżeli chodzi o kwestię montażu, to wszystkie celowniki z serii A C E posiadają tubus o średnicy trzydziestu milimetrów, więc standardowe obejmy montażowe będą pasowały na ten tubus. Montaże znajdziecie również w B four Hunt. W zestawie do celownika otrzymujecie futerał z gumową muszlą oczną wkręcaną w okular, kabel do ładowania, pięć wkładów grzewczych do ustawiania celownika, do przestrzeliwania celownika. Tak jak wspomniałem, dwie baterie o oznaczeniu osiemnaście sześćset pięćdziesiąt o pojemności trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt miliamperogodzin każda. Ładowarkę do akumulatorów, do tych dwóch, pozwala na ładowanie dwóch akumulatorów jednocześnie. Bardzo fajne urządzenie. I oczywiście pasek do przenoszenia futerału. Celownik A C E S sześćdziesiąt R dostępny w B four Hunt w cenie dwadzieścia siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych brutto, ale również można go kupić w wygodnych ratach zero procent. Jeżeli zechcecie zapoznać się z bardziej szczegółowymi danymi technicznymi, zapraszam na stronę b four hunt kropka p l, link znajdziecie w opisie. Dzięki, że dotrwaliście do końca, subskrybujcie kanał, zostawcie komentarz. Cześć!